Siema, witajcie w kolejnym odcinku serii Jak okiwać obrońcę. Dzisiaj pokażę Wam trik z dziedziny Street Football, a mianowicie Issy Akka. Lecimy!
Krok pierwszy.
Przeciągnij piłkę podeszwą w swoim kierunku, a następnie postaraj się ją podbić czubkiem buta na wysokość pasa.
Krok drugi. Ustaw się poprawnie względem piłki. Postaw słabszą nogę pod lekkim kątem naprzeciwko futbolówki i postaraj się ją podbić w ten sam sposób jak w pierwszym kroku, nie zmieniając swojej pozycji. Krok trzeci. Podczas podbicia pociągnij nogę za piłką. Następnie uderz ją śródstopiem lub czubkiem buta. Dla lepszego efektu możecie wykonać przed trikiem takie oto małe combo. I to już wszystko z naszej strony. Dzięki za oglądanie. Jeżeli pod tym filmikiem dobijemy 80 łapek w górę, to lecimy z kolejnym poradnikiem. Pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału i wbijajcie na naszego fanpage'a na Facebooku. Widzimy się już w następnym odcinku. Siema!